Cześć Wam. Zapraszam Was na test Nissan Leaf. Podobno ropa kiedyś się skończy, ale jest już dla niej alternatywa w postaci prądu. A Nissan Leaf to autko posiadające wyłącznie silnik elektryczny. sto dziewięć koni, dwieście pięćdziesiąt cztery niutonometry. Sprint do setki zajmuje mu jedenaście i pół sekundy. Nie jest może to jakiś oszałamiający wynik, jednak we wnętrzu tego auta czuć, jakby to było znacznie szybciej. Prędkość maksymalna to sto czterdzieści cztery kilometry na godzinę. Oczywiście według producenta, bo szperając po internetach, e, znalazłem filmy, gdzie było grubo ponad dwadzieścia więcej. Masa własna to jeden przecinek cztery tony. Pod maską drzemią dwa akumulatory. Drugi, mniejszy, dodatkowy, jest po to, aby obsługiwać nagłośnienie. Radio jest firmy Bose. Firma ta zaprojektowała system nagłośnienia specjalnie dla Leafa w taki sposób, aby jak najmniej pobierał prądu.
Z bliska to wygląda tak. Aby podpiąć ładowarkę, musimy otworzyć klapkę. Możemy to zrobić za pomocą przycisku na pilocie lub też klikając odpowiedni guzik we wnętrzu auta. Pod pokrywą znajduje się gniazdo do szybkiego ładowania oraz mniejsze do ładowania w zwykłym gniazdku domowym.
Jeśli chodzi o Nissana Leaf, możemy go ładować w zwykłym domowym gniazdku, wówczas pełne ładowanie trwa w okolicach dziesięciu godzin. Możemy też korzystać ze stacji do ładowania przyspieszonego, wówczas, aby naładować w pełni akumulator, potrzeba nam czterech do pięciu godzin, lub korzystać ze stacji do szybkiego ładowania, taka jak ta tutaj w Krakowie, i wtedy osiemdziesiąt procent baterii naładujemy w zaledwie trzydzieści minut i sprawdziłem, rzeczywiście tak faktycznie jest.
Szkoda tylko, że takiej sta- takich stacji jak ta tutaj w Krakowie jest niewiele w Polsce, wręcz śladowej ilości. Trasę Warszawa-Kielce pokonałem, można powiedzieć, bez żadnego problemu. Jednak miałem kilka wyrzeczeń, mianowicie ograniczona prędkość, starałem się jechać siedemdziesiąt osiemdziesiąt na godzinę. Do tego przy wyłączonej klimatyzacji, bez włączonego radia. No ale okej, udało się. Mam nadzieję, że w przyszłości ilość takich stacji do ładowania wzrośnie, bo mi się wydaje, że w elektrycznych samochodach jest potencjał. Jeśli popatrzymy na stronie Nissana, na mapę, gdzie możemy naładować sobie e, samochód elektryczny, no wiadomo, najlepiej jest rozwinięty rynek zachodni, tak? E, zwłaszcza na przykład Holandia, gdzie odległość od jednego do drugiego punktu ładowania nie jest większa niż trzydzieści kilometrów, więc jeżdżąc po Holandii Leafem nie musimy się obawiać, że gdzieś po prostu nie dojedziemy. Oczywiście, jeżeli będziemy ładować w domowym gniazdku dłużej, to chyba tak jak z każdym akumulatorem, im dłużej ładujemy, im wolniej, on się naładuje tak by lepiej i będzie dłużej trzymał w sobie energię. Bagażnik posiada trzysta siedemdziesiąt litrów pojemności, sporo. Dodatkowo kanapę tylną możemy dzielić, składać, więc na pewno wystarczy na weekendowe zakupy, nawet te większe.
Z bliska to wygląda tak. Gaśnica, ładowarka.
Prezentowany Nissan to dość duże autko, a co za tym idzie, miejsca w środku jest naprawdę sporo. W kolanach sporo miejsca, nad głową również. Podróżować będziemy komfortowo pod warunkiem, że będziemy jeździć w czwórkę. Piąta osoba siedząca po środku na tylnym fotelu będzie miała powód do narzekań. Wysoki środkowy tunel, ale oczywiście jeżeli będzie za bardzo grymasić, nie musimy jej zabierać, a podróżowanie tym autem to sama przyjemność. Z przodu zawsze czułem się dobrze, niezależnie od tego, czy jeździłem po mieście, czy gdzieś dalej w trasie. Pozycja za kierownicą jest ok, widoczność znakomita. Generalnie wszystko to, co chcemy i co jest najważniejsze, zawsze mamy pod ręką. Fotele są lekko wyprofilowane, więc dają radę w zakrętach. Generalnie nie ma się do czego przyczepić.
Rzućmy jeszcze okiem do środka, bo jest na co patrzeć. Nissan ma naprawdę sporo bajerów. Podgrzewane fotele z przodu oraz tylna kanapa za pomocą przycisku umieszczonego w fotelu pasażera. Deska prezentuje się w następujący sposób. Zegary duże, elektroniczne, czytelne.
Na środku nietypowa skrzynia biegów, automatyczna. Rzućmy na to wszystko jeszcze okiem z tej perspektywy. Autko jest zapalone, gotowe do jazdy. Naprawdę nic nie słychać, poza wentylatorem od nawiewu. To właśnie ta wszechobecna cisza, zarówno podczas zwykłej jazdy, stania w korku, przyspieszania czy też hamowania, strasznie mi się spodobała. Fajna opcja, stoimy w korku. Stoimy w korku, odsuwamy szybę i nagle okazuje się, jak bardzo miasto produkuje hałas. Kto wie, jak to będzie wyglądać za dwadzieścia trzydzieści lat, gdy będzie może więcej aut elektrycznych jak spalinowych, a kto wie, może będą już tylko same elektryczne i wtedy może okazać się, że w mieście jest równie cicho co na wsi. Fajna opcja, Nissan odzyskuje energię podczas hamowania, czyli w momencie, kiedy puścimy nogę z pedału przyspieszenia, auto w jakimś stopniu ładuje akumulatory. Oczywiście nie jest to jakieś duże ładowanie, ale w zupełności wystarczy do tego, aby zachęcić nas do ekonomicznego stylu jazdy. Oczywiście jak zawsze im bardziej jedziesz eko, tym dalej zajedziesz, więcej ci zostanie w kieszeni. Auto posiada system V S P, czyli ostrzegania pieszych o tym, że zbliża się w ich kierunku auto elektryczne. Jest to taki świst, gwizd. I tutaj ważna uwaga, apel do Was wszystkich, żeby przekazywać dalej yy, dzieciom, pociechom, znajomym, że zawsze należy i warto obejrzeć się za siebie, niezależnie od tego, czy słyszymy jakieś auto, czy też nie, bo może okazać się, że akurat w naszym kierunku będzie jechał jakiś elektryk i starcie z takim elektrykiem będzie równie bolesne i dotkliwe, co ze zwykłym samochodem spalinowym. Wyświetlacz w samochodzie pięć przecinek osiem cala, nie jest może jakiś yy, bardzo wielgarny, ale mi w zupełności wystarczy. Yy, posiada takie funkcje jak kamerę cofania, nawigację, radio C D, M P trzy, ble ble ble. Mi wystarczy. Yy, gra naprawdę świetnie, a może zanucę Wam już jakiś kawałek i wracam do miasta.
Oh. Si on gagne, c'est qu'on s'est déçu ici. Vous aimez pas nos sons, pourtant vous écoutez celui-ci. Mais qui t'a dit qu'au placard y'avait que beurre et black? Qui t'a dit que les bacaris sont bons qu'à se bagarrer? Qui t'a dit qu'il y a que des Portugais au rez-de-chaussée? Le mec dont tous les gardiens ont peur et guèche, on le sait. Mais qui t'a dit que tous les épiciers font des tarots de bâtards? Que les paquets de lui coûtent plus cher que les baraques au Qatar? Qui t'a dit que tous les Japonais maîtrisaient les ordi? Tous les Chinois font du kung-fu, quel est le con qui l'a sorti? Harry, qui t'a dit de boire le alcool?
Podsumowując, dziesięć złotych za sto kilometrów, super. Zasięg powiedzmy sto dziewięćdziesiąt dziewięć kilometrów, oczywiście z gwiazdką, bo taki realny, prawdziwy przy normalnym użytkowaniu tego samochodu to jakieś sto czterdzieści do stu pięćdziesięciu kilometrów. Okej, przeżyjemy. pięć gwiazdek natomiast w testach Euro N C A P. Szkoda tylko, że jeżeli nie mamy stu dwudziestu sześciu tysięcy złotych, to nie ma co się kręcić po salonie. Niby najpierw musimy wydać dużo, żeby potem móc wydawać mało. Trochę nie bardzo. Szkoda, że w Polsce nie ma takich korzyści jak w innych krajach bardziej rozwiniętych z racji tego, że jest to auto tylko i wyłącznie elektryczne. Na przykład brak opłat za jazdę autostradą, brak opłat za parkowanie w centrach miast, darmowe punkty doładowań, a nawet dopłaty do zakupu takiego samochodu. Mam nadzieję, że się to szybko zmieni. Oby, bo inaczej ciężko widzę przyszłość Leafa. A szkoda, bo naprawdę przypadł mi do gustu. Całość relacji jak zawsze na moim blogu strefa kulturalnej jazdy kropka p l.